Przyszło do mnie 16 kartek z sądu, 16 kartek prawdy. Jeżeli ja bym nic nie zrobił na te 16 kartek prawdy, asesor sądowa chętnie by wzięła mi skuter, żeby przekazać to na ręce Zarządu Dróg i Mostów, czyli <laughs> ja mówię, kartki prawdy, tak? Kartki prawdy są ważne, bo to Agnieszka mówi, że na jednej kartce prawdy mam 14 dni, na 16 kartek prawdy pisemnie, do złożenia pisemnych wniosków. 14 dni będę się zastanawiał, jakie to znowu kartki prawdy teraz ja napisać, tak? <laughs> Właśnie, bo oni mają prawdę, ja mam prawdę. Mamy takiego pana, który reprezentuje Zarząd Dróg i Mostów, Daniel. Daniel jest radcą prawnym i radca prawny też ma takie jak ja. <laughs> Właściwie ja mam takie, radca prawdy ma takie, ZDM od dawna miał takie, policja miała takie, policjanci mieli takie, komendant miał takie, dużo osób takie miało, co ja teraz mam i <laughs> są przeciwko. Tutaj nikogo nie ma za mną w tych pismach. Taka wspólna ich prawda, więc w imieniu wszystkich, którzy oglądali te pisma, to są kartki prawdy. I teraz zdziwieni będziemy bardzo, jeżeli asesor sądowa Agnieszka jednak co zrobi? Co Agnieszka ma zrobić? Nie przepadło, tak? Tak właśnie, ponieważ wniosek, nasz wspólny wniosek o przepadek jednak się uskutecznił. Tak jest. To oni dali takie kartki prawdy. Według ich myśli to on już przepadł, pamiętajcie, tylko potrzebna jest do tego Agnieszka. Dosłownie, <laughs> tak to wygląda. Bo to jest tak, naprawdę, bo <laughs> oni dali takie kartki, proszę bardzo, takie akta i nie potrzebują nic więcej robić, tak? No bo wszystko jest napisane, bo to się zajął radca prawny, więc radca prawny powiedział, że skończyłem moją prawdę, tutaj jest wszystko prawda, wszystko obronię, chyba że pan Rafał coś znajdzie. No właśnie, Agnieszka mi tu przysłała i mówi: Rafale, szukaj, szukaj, może znajdziesz. A z kartek prawdy coś. <laughs> Ja już mówię, że to dawno znalazłem, ale jedna kartka prawdy mi się podobała na przykład. Pod koniec była taka, ja już ją omawiałem, ale nie wiem, czy zwróciłem na to uwagę, czy nie. Kartka dotyczy dyspozycja usunięcia pojazdu. To ja wiele razy omawiałem tą dyspozycję, to jest we wcześniejszych materiałach, a sprawa dotyczy 22 kwietnia, czyli 22.04.2023. To tam musielibyście sobie to pooglądać, o co tu w tym chodziło. To było 22, tak, no właśnie. A tutaj jest dyspozycja w aktach prawdy Jaworzno 24.04 i tutaj na dole tej samej kartki prawdy 24.04 podpisy, proszę bardzo, a więc jest dyspozycja z 24.04. Właśnie, a nie ma dyspozycji z 22. To sprawa dotyczy którego? No 22, no dobrze, no to tutaj mam akurat dyspozycję usunięcia z 24. No a czy jest dyspozycja usunięcia z 22?
Jedna kartka, druga kartka, nie ma. Nie ma, to co? To trzeba by napisać. Agnieszka musiałaby napisać: proszę o doręczenie dyspozycji usunięcia pojazdu z dnia 22.04.2023 roku, ponieważ policja dostarczyła z 24. No właśnie. I teraz pytanie, co zrobić z tą kartką prawdy, tak? No bo tu jest 24. Do czego nam jest 24? Jak się pan Rafał ma odnieść do 24, jak pan Rafał spotkał się z policją 22? Więc o co chodzi z tą kartką prawdy? Oczywiście każdy się może zorientować. Tutaj Dominik, pisząc kartkę prawdy, rzecz działa się 22, tylko że Dominik miał taki dzień, że pisał 24. No i teraz pytanie, czy uznajemy taką kartkę prawdy. Oczywiście ta kartka jest prawdziwa, ta też jest prawdziwa, to z 24 to każdy wie, że to jest błąd policjanta, tak? Ale dyspozycja była 22, czyli kartkę prawdy z 24 będziemy traktować jak kartkę prawdy z 22. Tak, właśnie. I amen, amen, panie Rafale, i nie wolno panu już się bronić. Czyli innymi słowy, panie Rafale, jak jest kartka prawdy 24.04.2023, to co pan Rafał mówi, że trzeba teraz zrobić? To zależy, czy gramy uczciwie, czy robimy tak, że bo się policjantowi pomyliło. A bo to tak człowiek ma, no właśnie, bo jakby to wpisał komputer, no i tak Dominik jakby był bardziej jak komputer, no ale że jesteśmy ludźmi przecież, no to ludźmi, panie Rafale, no i ludźmi jesteśmy, no to przecież, panie kochany, nie może pan do tego podważać, tego pisma, tej dyspozycji usunięcia pojazdu, czyli tutaj chyba sędzia by powiedział, to nie jest sędzia właśnie, co by powiedział sędzia, a co powie asesor sądowy, właśnie, możemy testować asesora sądowego, co powie na 24.04, gdzie rzecz dzieje się 22. I teraz pytanie, skoro prawda składa się z prawd, czy to, co dostałem, można nazwać prawdą? Właśnie, czy ten wniosek, który mówi, że ma mi przepaść pojazd, to ma mi przepaść, czyli to jest prawda? O, właśnie. Pod koniec jakby przepadł taki skuter, powiedzieć po tym, panie Rafale, tutaj prześledziliśmy, przeskanowaliśmy wszystkie wyrazy, przeskanowaliśmy wszystkie zdania, cały sens jest oczywiście zrozumiany i tutaj flamastrem tylko to zmieniliśmy już po, to już sędzia zmienił, wtedy jej pasuje, tak to trzeba było powiedzieć, albo sędzia dopisał do akt. Ja, sędzia, ustaliłam, że ta dyspozycja usunięcia pojazdu to jest usunięcie pojazdu nie tak, jak jest napisane, tak, i co się uznaje powszechnie jako miejscowość, data i powszechnie, że to ma być profesjonalizm, więc tutaj oczywiście nawet jeżeli jest 24, to uznajemy, że to jest profesjonalizm, <laughs> proszę Państwa.
Więc jakby policjant napisał 22, dostałby piątkę, a teraz też dostał właściwie piątkę, bo jakby dostał czwórkę, to już chyba nie byłby profesjonalizm i pan Rafał by chyba wygrał. No właśnie. Czyli właściwie powiem wam, że takie pismo, jak jest włożone do akt, to jest tak jak zatrute jabłko w koszyku. No, czy jak się odkryje takie zatrute jabłko w koszyku, to już można sobie radzić. No to też pamiętajcie, bo to jest taka gra w te 22 i 24 i gra w daty, tak? Bo wszystko jest rzeczą umowną, no jak gramy, no. <laughs> Jak oni są na przykład policjantami i to jest służba mundurowa i służba mundurowa mi pisze 24 zamiast 22, to nie jest, nie orientujemy się albo rzadko używamy dat, no nie? Dominik nam powiedział, że robił wcześniej podobne rzeczy, robił. No a teraz sobie wyobraźcie taką sytuację Dominika. Dominik jedzie na patrol, łapie na radar, tak? Załóżmy, że złapał 20 na radar. Dobrze. Każdemu wystawił mandat, no bo każdy przyjął mandat, tak się umówmy. Dominik mówi, proponuję tu mandat w wysokości. Wypisywał mandat, na każdym mandacie i na każdym pisanym to jest data. Tak Dominik wypisał 20 takich. Skończył służbę, a potem się zorientował po służbie, że kurde, ja tam wszystkim 24 wpisałem. Że dzisiaj jest 22, ja pierniczę, wszyscy mają wpisany 24. Co teraz robimy, proszę Państwa? Właśnie, co by zrobiło uczciwe państwo polskie w takiej sytuacji? Dominikowi dajemy spokój, Dominik pomylił się, bo fajny policjant, ale się pomylił, no nie szkodzi, państwo dalej płacicie te pieniądze, tak. Czy raczej robimy uczciwie, że no niestety gramy w grę, tak, jakby wszyscy poumierali, to zostaje tylko historyk. No to historyk pisze, że ta sprawa się odbyła 24, jak miał takie pismo. Potem takie plotki szły, że pan Rafał to był zatrzymywany 24. To jaka jest prawda? Dlatego prawdę trzeba utrzymywać, a nie tak, że sobie pozwalać na takie machloje. Pytanie jeszcze, czy by się znalazł taki prawnik, który by wygrał przed sądem 20 takich spraw, jeżeli policjant wpisuje inną datę. Reszta tip-top, proszę Państwa, reszta to wzorowy policjant. Dosłownie pełny profesjonalizm, oprócz tego jednego. Tylko to, tylko z pisaniem coś nie tak było, tylko coś z tym policjantem było coś nie tak. Coś jakoś nie był skupiony za bardzo, bo policjant skupiony pisze 22, a policjant, który myśli, że jest skupiony, to pisze 24. Policjant, który pisze 24, jest policjantem niezrównoważonym względem policjanta, który pisze 22. No właśnie, więc no cóż. W jakiej energii był policjant? No właśnie, a policjant powinien pełnić zaszczytną funkcję i pokazywać się z jak najlepszej pozycji, czyli no cóż, no to jest tak samo jak się robi przegląd wojsk. Tutaj guziczek nie tak, tutaj nie ma identyfikatora, no właśnie. A tutaj data się panu pomyliła, panie Dominiku, a tutaj pan coś napisał nie tak, panie Dominiku, a tutaj, a tutaj, a tutaj. No właśnie. I teraz pytanie, co zrobi Agnieszka Zielińska, proszę państwa, i dlaczego nikt tego nie zauważył, policjanci tego nie zauważyli, tej daty, że to się przegrywa, to się cały akt przegrywa oskarżenia czegokolwiek.
Warto było czekać z tym skuterem, warto było czekać na te pisma i te doręczenia od Agnieszki i pewnie się spotkamy z Agnieszką. <laughs> Właśnie. Bo to już mi nie odmówią, bo to już jest cywilne, to już się nagrywa, no to sami rozumiecie, że będziecie w telewizji, co po niektórzy oczywiście, tak, no. Aha, i co oni ode mnie chcą jeszcze? Skuter chcą i pieniądze jeszcze. <laughs> Za ten drugi mastrów. Pozdrawiam i pozdrawiam radcę prawnego, proszę bardzo. Zapytam go, jaka jest definicja prawa, co by mi poradził w tym prawie, to by było dobre. Damian. Damian, weź skuter, Damian, weź mu skuter, Damian, bierz, bierz, jeszcze Damian, jeszcze Damian, dobrze ci idzie, Damian, dobrze. Tu powinna być taka widownia, całe miasteczko powinno kibicować Damianowi. Damian, Damian, Damian. A Agnieszka co na to?
Sprawdź to, o, o, niby tak dobrze, niby tak szybko, niby tak ekstra wszystko robią, niby tak kręcą, niby tak płyną, gdyby tak było, byliby sobą.
Gdyby tak dobrze, gdyby tak szybko, gdyby tak ekstra wszystko robili, gdyby tak rymy, gdyby tak szyli z różnych styli flow, to by tym żyli i byliby sobą, yo.
Byliby niepodrabialni, byliby niepowtarzalni, byliby oryginalni, byliby unikalni. Gdyby tak było, to mieliby flow, gdyby tak było, to nie nadawalibyśmy o.